Laudetur do miłych konfederastów i o miłych konfederastach. Bo właśnie, proszę Państwa, 2 godzinki temu skończyłem zajęcia z prawa rzymskiego z przemiłą studentką, która to urocza studentka powiedziała, że cała masa jej kolegów, jeżeli nie można nawet większość, i proszę Państwa, tak, to już nie są jacyś ochroniarze z Parczewa, to już nie są jacyś półmenelscy incele, którzy leżą całe dni w domu, siedząc, pijąc piwko, siedząc nad komputerem, a mamusia przynosi jedzenie. Nie, to jednak są studenci stacjonarnych studiów na UW Prawie i że tam cała masa, jeżeli nie z połowa, popiera Konfederację. O co chodzi? Trochę jest to moda, troszkę jest to kwestia tupu, czyli kolejnego, tak jak to nazywa Flis, tymczasowego ugrupowania protestu, które zawsze te 10 czy tam kilkanaście procent głosów zdobywa. No oczywiście ich wzrosty są, tak jak dla mnie, bardzo niepokojące. Co tu można powiedzieć? Ano można powiedzieć tyle. W sposób oczywisty. Oni nie głosują za totalną klerykalizacją państwa, nie głosują i nie będą głosować ci młodzi chłopcy za intronizacją Chrystusa, parczewską Jezusom Marią, intronizacją wreszcie na królową Najświętszej Panienki zawsze dziewicy. Swoją drogą Balbina byłaby tu bardzo dobra. Nie. Trochę moda, trochę tak. Jest jedna rzecz, w której mogę powiedzieć, że tu widzę rację, tak powiem za niemodnym teraz Balcerowiczem. Stopień rozdawnictwa pisowskiego, tak. I to, że ich właśni prole, bo tak, ich socjalny elektorat prole, których wyhodowali, hodują, nie reagują już na 800+. Chodzi o to, że nawet najbardziej tępe prole zaczynają rozumieć, że te kolejne fale inflacyjne zmiotą ten ich socjal. I tu akurat powiem tak, gdyby to było tak, że przyjdzie Mentzen i w koalicji z jakimiś sensownymi liberałami, bo przecież Mentzen nie będzie nigdy rządzić sam, ani teraz, ani jeszcze bardzo długo, miejmy nadzieję, ograniczy rozdawnictwo. Powiedziałbym tak, jak najbardziej akurat temu bym przyklasnął. No bo idzie to potem na 50% turecką już inflację. Ale mili konfederaści młodzi, pamiętajcie, Konfederacja ma absolutną sprzeczność interesu, taką można powiedzieć po neomarksistowsku klasową z PiS-em. Elektorat PiSu to jest elektorat socjalny. Ci ciemni, stosunkowo tępi, na prowincji, na socjalach, emeryturach, rentach, czternastkach, piętnastkach, szesnastkach. No już widzę jak Mentzen, który zawsze, on czy część wydłubanych ludzi z Konfederacji, będzie sojusznikiem PiSu słabszym, zawsze słabszym, będzie mógł zadrzeć z tym elektoratem, nie będzie mógł. Tu jest sprzeczność wewnętrzna, ale jedno ich łączy. Kościółek. Pamiętajcie, wszyscy posłowie Konfederacji podpisali się pod wnioskiem do TK, który się skończył tym, czym skończył, podpisany przez Trybunał Przyłębski. O tym nie zapominajcie. Konfederacja Giedrzwałcka to nie było dawno. Zobaczycie gęby Godek, Brauna, lizanie D Kościołowi w tej mierze, jakże teraz, to co się dzieje teraz, wyda się wam lajtem. Bo tu mają wspólny głos z PiS-em, a Jędraszewscy, Rydzyki i tak dalej Poprą ich nawet bardziej niż ten PiS, który wydawał się lajtowy. Konfederacja będzie mogła rządzić tylko w jakiejś koalicji. Albo z PiS-em, nie mówię, że cała, wyłuskani posłowie tyle, ile tam Kaczyński ma, ale jeżeli wygra PO, wyłuskani posłowie z Konfederacji będą tworzyć większość parlamentarną razem z koalicją. I akurat w tym drugim przypadku widzę tylko i wyłącznie możliwość na jakiekolwiek ograniczenie rozdawnictwa. Powiem tak, jeśli w ogóle taka możliwość istnieje, PiS i populiści zepsuli już polską politykę na tyle, że ktokolwiek chce dojść do władzy i ją utrzymać, będzie musiał się z tego typu roszczeniowością liczyć. Aha, i na teksty, że Godek nie należy do Konfederacji, no ludzie, żeż litości. Czy naprawdę konfederaści są też tak nienachalni intelektualnie? No Urban kuźwa też nie należał do PZPR. No mogę powiedzieć tylko tyle. I skończmy tym miłym akcentem.